No dzień dobry w kolejnym dniu. Noc upłynęła spokojnie w otulinie fiordu i wysokich skał. A dzień zaczynamy jak zwykle od...
Śniadanie. Jajeczniczka. Przynajmniej dla ciebie, Misiu. Kubuś je już płatki z mlekiem.
Wreszcie to mleko, które...
Spada ci. Ja też będę jadła płatki.
My, korzystając z chwili przerwy, robimy serwis kampera.
Hello!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to za przerwa?
Przerwa na toaletę. Dosłownie i w przenośni.
No to jest fajne, że w Norwegii wszędzie się zrobi taki serwis. Dobra, jesteśmy w Bergen. Znaleźć tu miejsce do parkowania to tak jak w Warszawie, ale znaleźliśmy pod szkołą, bo w końcu wakacje. Idziemy teraz szukać 7-Eleven. Mamy 2 godziny, żeby zwiedzić całe Bergen, Fishmarket, kupić internet. Mamy internet.
I to dzięki pani.
Dzięki pani.
Z Polski.
Z Polski.
Pochodzenia przynajmniej. A ty się spytałeś, czy możemy w ogóle?
Nie możemy.
O rany.
Macie adres
Już szukam.
To ty szukaj adresu, a nie.
A ty nagrywaj.
Tam gdzie płaciłeś.
Michal. Michał. Dzień dobry.
Nie mogę.
Rådhusvägen 2. 68 68 Gaupne.
Czad. Po prostu czad.
Aktywację też robi polska osoba.
Mam podać numer? Dobrze. Dziękuję za pomoc.
My też. <laughs> Bardzo.
Do widzenia.
Nie może być.
Proszę bardzo, będzie 268. I za 5 minut będzie gotowe.
Ale jaja.
Możecie wsadzić.
Niesamowite to jest.
Pan ma urodziny 2 lata po moim tacie. Ta sama data. Nie, 28 marca tata.
No. Tak?
No, to jeden dzień.
Niesamowite.
To jest zbieg to jest po prostu jakiś zbieg okoliczności.
Tutaj proszę.
To jest niesamowite.
I to polska osoba też po tamtej stronie była?
Tak.
Okej.
Mówiłam Michal, ale on po prostu Michał.
O rady. Idziemy na Fish Market, tak?
A to po prostu prosto tutaj, po lewej stronie, po lewej stronie.
Cały czas prosto. Fajnie, dużo. Jeść wszystko, co wlezie?
Ja nigdy tam nie wyjadę.
<laughs>
Ja w Bergen już 4, tu jest do ładowania.
Dobra.
4 lata mieszkam.
Naprawdę wegan? Nie, nie, jak nie mogę.
Tam tak mieszkałam w Stavanger.
O, Stavanger? Właśnie będziemy jechać z Stavanger.
No.
To jest ten.
Tam jest bardziej otwarcie, więcej jest plaż, a tutaj jest bardziej.
Nieźle. Bardziej miasto.
Dobra.
Dobrze?
Dziękujemy.
Nie ma problemu, miłego dnia życzę.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Dobrze, mamy więc internet.
Więc Kuba, widzisz, trzeba rozmawiać z ludźmi <laughs> wszędzie.
Dobrze. Chciałem powiedzieć, że internet można kupić tylko i wyłącznie w sieci 7-Eleven albo Narvesen.
Narvesen.
Ale w życiu bym nie pomyślała, że tam można kupić internet, dlatego że to jest sklep z bułkami, z kanapkami.
No, no właśnie.
No w Żabce możesz kupić
A polecamy ten w Bergen, bo tu jest polskojęzyczna dziewczyna. Od razu zadzwoniła i za 5 minut będziemy mieli ten internet aktywowany.
po tygodniu.
A kto nam aktywował?
Też po drugiej stronie okazało się, że też jest osoba polskiego pochodzenia i gadali sobie po polsku. Polaków w Norwegii jest widać sporo. Albo mieliśmy takie szczęście, że trafiliśmy na tych dwóch, którzy tu mieszkają i pracują. Idziemy teraz na Fish Market. No proszę, McDonalda też mają.
Idziemy?
Wesen.
O, tu jest Narvesen. To tutaj też można MyCall kupić. Czyli tylko w dużych aglomeracjach można ten internet nabyć. No, tam prawdopodobnie mamy Fish Market. A tam gdzieś mamy zaparkowany na samym górze samochód. Prosta droga.
Idziemy.
Kanapeczki z
Krewetkami z łososiem.
krewetki, łosoś po 13 euro.
No i co? Bierzemy.
Na obiad tutaj jest.
O, krewetki.
Say it again, just get it in the open. Say it again, 'cause I can't take it all. Oh, I know it Takes a man, takes a mile, takes a minute. Say it again, I'm laying it on the table. No label, I got this right. I'm alive, walking on water, I'm crossing over in the night, walking on water, I'm born a soul.
Salmon. Okay. This one? Halibut?
No.
No this one. Stockfish. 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 Pani powiedziała, że to jest najlepsze i co mam kupić. I smoked salmon też.
Dobra. Potrzebujemy 9-10 kawałków steku.
The things I never did, and I know we gave it a try, gave it a go, gave it a reason. You say you need affection, but you're giving it, giving it, giving it. Oh, I'm alive, walking on water, I'm crossing over in the night, walking on water, I'm born a soldier, baby, finally I'm over you. Karma call on us all in the end. Ponder what you said. Don't be trying to
Ciach, ciach, ciach.
You want three small pieces?
Three.
Would say like this could be one piece?
It can be one piece.
This can be one piece. This is gonna be another piece.
Aha, okej.
Okay? And maybe this is gonna be another piece.
And the rest?
Take a breath, you'll be alright. Tomorrow you'll see the light. I'm alive, walking on water, I'm crossing over. In the night, walking on water, I'm born a soldier. I'm alive, walking on water,
In my case, because of what I like, I make it a little bit thick and in the middle, mid row, you know?
Aha.
It takes no more than 7-8 minutes.
Aha.
4 minutes each side, more or less. The grill needs to be high.
Aha. Mhm.
That's it. It's not difficult.
Okay, and salt, pepper.
Salt, pepper, we make it with some butter and some rosemary or any herb you think you love it.
Aha.
Rosemary, it's like, it fits perfectly.
Aha.
And yeah, that's it. Whoa, that's beautiful, that's gorgeous.
Now they come.
Okej. Ale mamy dla całej rodziny chyba wieloryba.
We will frozen it and take with us to Poland. Oh, there. Yes. And you can show to all the people. Yeah, and
I'm crossing over in the night, walking the water. I'm born a soldier. I'm alive, walking on water. I'm crossing over in the night, walking on water. I'm born a soldier, baby. Finally, I'm over you.
Takie słynne domki, chodźcie się tam jeszcze kawałeczek przejdziemy.
W ogóle jesteśmy w miasteczku portowym.
Jak widać po naszych zakupach. Za ile?
No.
Pokaż torebeczkę, jaka skromna torebeczka.
Właśnie już mi ręka odpada.
A co ty tam masz?
Wieloryba, krewetki, łososia. O patrz, tutaj jak w kamperach. Możesz się podłączyć.
Na śniadanie.
Tell me that I'm walking the door. 'Cause when I try to quit you, I go through withdrawals.
Się później, bo biorę na Insta. Hej. Tylko nic nie mów.
Dobry Polak po jedzeniu nie zapomni o deserze.
Jako?
No i Fish Market to jest po prostu przy samym porcie taki tradycyjny bazar. Fajnie, bo środkiem się idzie, są sklepy, a z tyłu są restauracje. Co tam, mama, kupiłaś?
Donaty! No,
Dobra.
To ja zacznę
ty zacznij sobie jeden. Idziemy.
Idziemy.
Zamknąłeś tylko
Idziemy do samochodu. Dobra, to myślimy, że 2 godziny spędzone w Bergen wystarczą jak na 2 tygodnie urlopu w Norwegii.
Absolutnie.
Absolutnie, no nie?
Absolutnie. Jedziemy w naturę.
Uciekamy z miasta. Uciekamy w stronę wodospadów.
To był najlepszy plot twist.
Także do zobaczenia. No i jesteśmy na parkingu. Szefowa, co dzisiaj na obiad, kolację? A fuj! A co to jest?
Krewetki tygrysie.
Rano one są jak ten. Jak pół zlewu.
Dobrze.
To nam zrobiło cenę.
Mega. Dla cioci Agnieszki mrozimy. Mrozimy steki. Dla cioci Agnieszki wujka Piotrka.
No właśnie, ta lodówka jest mega.
Mrozimy. O, dokopałam się
Do pieczywa?
do pieczywa, to jedna rzecz. Odmrażamy, trzymaj pieczywo.
Dobra.
Dokopałam się do zamrażarki.
O, ile jest stopni?
-5.
No widzisz.
Steka wkładamy tam. Mrozimy ponad kilogram salmona. A zaraz ci pokażę, jak wygląda kilogram salmona.
Norweski.
Norweski. Zakrywamy.
Nie no, fajnie.
Bo to jest niżej.
No, zamrażarka pojemna. Co to?
Może sprawdzimy. To jest baked.
Ale co bake?
No baked jest wave.
Whale.
Whale. Whale.
A, czyli to jest wieloryb.
Ciut bym popieprzyła.
A. Znaczy pachnie jak wędzony łosoś. Ale to bardziej z wędzarni.
A smaku przypomina trochę polędwicę.
No ale dobry jest.
With feathers in my hair and braids around my waist, I'm almost a bird. These mountain views and pink sunsets got me shitting skin. Ooh, ah, ooh, ah. We all strive to be more. We all long for Viva la vida. Around the corner I'll meet ya.
Jak w warunkach polowych krewetki smakują? Cytrynka. Znaczy jak na takie warunki, w jakich jesteśmy, to
Rarytas.
rewelka.
Oh, what a joyful feeling. I think I'm gonna stay here under all these rays and soak up the sun.
Dobra. Zrobione.
To jak się obiera krewetka? Rozbiera.
Zobacz. Krewetkę się je. Musimy odebrać ją od pancerzyka. O, zobacz, to się absolutnie out. Nóżki się jej tak o, odtegowywuje. I zobacz, pod pancerzykiem, zobacz, tak się widelcem bierze. O, z boku, z boku, z boku, tylko tak głębiej, żebyś rozerwał pancerzyk.
Czyli tę głowę bez głowy.
Głowę to sobie ten ręcznie zdejmij.
Tak.
Ręką.
Zobacz, o tak. O.
To ci odchodzi ładnie.
I tutaj teraz sobie zobacz, weź tak widelcem podważ i tak przejedź po całym pancerzyku głębiej.